Dopiero wypuszczone, a jak już pięknie chodzą. Żarty oczywiście, nie? Ale może coś tam polatają te koczki. Panowie, byłem w Kołbieli. Targ duży był z gołębiami. Ale oni tam przywożą takie gołębie, że to... A, szkoda gadać. No na pewno nie gorsze niż ja mam tutaj. Ale to... No trochę... Szkoda było jazdy. Myślałem, że coś... Coś kupię tam, ale... Powiem szczerze, że to... O tyłek po, po, podetrzeć, no. Tą gołbiel. To lepiej by było jechać do Radomia, bo dzisiaj czwartek, a w Radomiu też targ jest. To może trochę jastek by się kupiło. Chociaż w sumie kupować. Ja jestem tego zdania, że lepiej uchować niż kupować. Kurde tam. To naprawdę, to są jaja. Z tym kupnem i kupujesz, on ci kurde za dwa tygodnie albo się kuli, albo skarpetki wyrastają. Ech. Naprawdę to jest poronione. O tutaj nad tym stawem mieć zaciąg w sezonie na siwe, to tutaj siwych to myślę, żeby koło dwustu w sezonie, w sezonie lotowym to by zamknął. Tutaj duży zaciąg na ten staw i ojojojoj. I takie gołębie przylatują, że... I też nieraz myślę, o zerwał się, leci do mnie na budę, bo to kawałeczek. O stąd, tu, tu, tu. I do mnie na budę. A on tylko nad samym blatem i e, ogień to. Nie ma mowy, żeby ci siadł. No ale tak to jest. Tak to jest. No co zrobisz? Nic nie zrobisz. Nic nie zrobisz. Co tam, parę sztuk poszło do góry, a reszta na jajka się gonią i tyle. No i dobra, niech się gonią, sezon już na to, tak? A tutaj pomocnik, tak jak już mówiłem, o. Klakier Hitler czeka na łowy. Kurde. Ostatnio znajomy mnie trochę opierniczył na targu w Górze Kalwarii w nowym miejscu. Bo mówi, człowieku, nagrywaj ty trochę dłuższe te filmy, bo rozpędza się film, kurde, od minuty dopiero coś tam, a ty kończysz filmy. No w sumie też prawda.
Trochę za krótkie takie filmy są, nie? Jak ci trwa tam minutę trzydzieści, minutę. To trochę takie słabe. O, no już posiedziały, już mogą latać. Już posiedziały, już mogą znowu dyś dać. Ale z rana jest jeszcze bystre, fajne powietrze. Jeszcze fajnie pooddychać, bo jak już się później to wszystko ponagrzewa, ponagrzewa, o, już całkiem inaczej będzie. To jedne, to drugie. No te to trochę chociaż latają. Bo te to już nie bardzo. Ale muszę żałobne koroniate pozamykać, bo już zaczynają ofisiować. Już zaczynają przechodzić bokiem, widzę. Jedne tu, drugie tu. Tamte to chociaż trochę chodzą. Bo te to szukają by siadać. Powiem i powiem szczerze, tydzień temu kupiłem żałobną gładką, puściłem już ją po pierwszym dniu trzymania, no bo ile można trzymać? Chodzić bardzo ładnie chodzi, ale no niestety nie ma jednego pióra w locie, więc wiadomo co będzie. Będzie białe pewnie pióro w locie. Zobaczymy. Ale tak zakładam, że będzie. No zobaczymy, no dwa tygodnie i wszystko będzie wiadomo. I wszystko będzie wiadomo, co jest co. I odnośnie tutaj wchodzenia gołębi w dach, to kurwa szwagier sobie zażyczył, żeby szły linie do internetu przez w granicy oczywiście tutaj w działce. No, pozapierdzielał druty. Mówię mu, żeby szczepił te dwa druty do jednego, to by tak nie tłukły w to. Ale może se mówić tak. Ale zawsze to tak jest, jak jesteś u kogoś, to... Ach, szkoda gadać.
To nigdy nie jesteś tak naprawdę u siebie, tylko zawsze jesteś u kogoś. Ale pogoda się robi piękna. No i tak powinno być. No chodzą, dzisiaj troszeczkę chodzą. Te koczki. Troszeczkę chodzą. Troszkę tupu tupu. Sparzyłem te siwki jedne. Udało się, ale szybkie parzenie było, było, bo dwa dni ich wrzuciłem, już jest para. Zawobiły się, no i latają. A siweczka taka fajna sama przeleciała. Jeszcze śnieg wtedy padał akurat. Śnieg padał i przyleciało to siwe samo. No akurat do pary, no bo mam dwóch, dwóch samców, to widać tu u góry już jeden. O, już prowadzi, o, do ucieczki. No tak to jest, jak jest coś nie w parach, to tutaj mam szczęście, że sąsiad nie puszcza tych swoich koków, bo szkody by mi narobił na pewno. Szkody by mi narobił, bo mam dużo nie w parach. Ale tam. To by było, to by było. Zakładam, że tak by było, że by dużo zginęło. Ale dzięki Bogu nie puszcza, nie wpierdziela się, super. Choć on ma takie koki tam, no jak ja miałem wcześniej po dwa złote, no. Teraz niewiele droższe, ale są. Tamte jak wypierdzielowały, o, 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 o. O, szły. Wracają. Dawać, dawać. Naginać do domu. Naginać. Ptaszyny. O. A tutaj takie hebrajskie pary. Ja tam muszę tak jak tą wyszwanczkę. Muszę już muszę już pogonić, żeby albo ją sprzedać, albo kupić samca. Chociaż tych kolorów za dużo to niedobrze tam. To jest wszystko dobre jak Jak jest sezon ganiania, bo jak masz parzyć, to... Jak masz parzyć, to później wychodzą. Kurde, będę, no takie kurde kocybuchy jak tutaj miałem, co sprzedałem. Ale miałem farta, że to posprzedawałem, naprawdę. Pojechałem na Halinów i gościu mówi, dawaj to wszystko wezmę. Przyjechał z Mińska Mazowieckiego chłopak i zabrał. Wsio. Krymka była łapana, zabrał. Tylko Krymka to miała spore kosmy. Yy, było łapane jeszcze coś tam. No było, tego sąsiada tutaj chyba miałem siedem czy osiem łapanych yy, na pomarańczowych zawijkach. To też pozabierał. On mówi, on na siłę potrzebuje. No jak, skoro tak, to dawaj. I poszły. Sprzedało się, super. Cieszę się, bo miejsce się zrobiło, a można mieć normalne gołębi parę sztuk, tak? Dobra, bo już y, film ma ponad dziesięć minut. Trzeba będzie coś nagrać może z dnia jeszcze, jak się uda. No ale nic. Pozdrawiam i do następnego, panowie. Udanych lęgów.